Witajcie serdecznie. Dzisiaj dostaliśmy dwie paczki od naszych widzów. Zobaczmy, jakie niespodzianki dla nas przygotowali. Paczka numer 1 od Pan Taboret. Do dzieła. Po pierwsze mamy piękny ceramiczny kubeczek. Bardzo fajny kształt, fajny w dotyku. Do niego dostaliśmy mieszadełko. Bardzo ciekawy wymysł. Oraz podkładkę. A do picia guarana. Energia, yerba mate oraz yerba mate z guaraną. Dziękuję bardzo. Sprawdźmy, jak to smakuje. Pora na taste test. Lekko gorzkawy smak, trawiasty troszkę. Przypomina mi czasy, kiedy jako dziecko brało się źdźbło trawki i się po prostu je przygryzało, żeby wypić ten soczek. Na pewno pobudzający? Na pewno będzie pite. Pan Taboret? Dziękuję bardzo.